Dobry wieczór. Cieszymy się jak zwykle z każdego zwycięstwa się, się cieszymy, zwłaszcza że teraz mieliśmy, zanotowaliśmy krótką serię dwóch porażek, które jedna bardzo pechowa i to na pewno nasze morale troszkę spadło i potrzebowaliśmy tego zwycięstwa jak tlenu. Chcę pochwalić całą drużynę za to, że wytrzymała trudy spotkania, ciśnienie, a także wagę tego spotkania dla nas, ponieważ nasi e, dobroczyńcy i na, na, nasz, nasi prezesi e, byli mocno zaniepokojeni formą w ostatnim czasie i, i wynikami drużyny, dlatego na tydzień na razie daliśmy sobie oddechu przed następnym meczem. Mam nadzieję, e, że prezesi przynajmniej dzisiaj się uśmiechną do nas. Chciałem tylko zaznaczyć, że drużyna przeciwna stawała czterdzieści trzy razy na, na linii rzutów wolnych. To jest... Nie pamiętam takiego meczu, żeby, żeby mój przeciwnik tyle razy stawał na linii rzutów wolnych. Oczywiście my gramy agresywnie, Tychy bardzo mocno atakują, atakują pomalowane i, i z tego też wymuszają te, te rzuty wolne, no ale, ale wygraliśmy mimo tego, że trafiliśmy mniej o trzynaście rzutów wolnych niż, niż przeciwnik. Wiemy, jak to jest e, ciężki teren, jak, jak e, Paweł Zmarlak mówił w wywiadzie przed meczem, że gramy brudną koszykówkę i że chcą obronić swoją twierdzę. Dlatego jeszcze raz pozdrawiam Pawła, chociaż rozmawialiśmy przed meczem, znamy się kupę lat i, i, i dlatego to zwycięstwo nam smakuje o wiele, o wiele bardziej, ponieważ tak jak już wcześniej wspomniałem, bardzo trudny teren, wiele drużyn tutaj przegra. Przegrał Śląsk Wrocław swój pierwszy mecz. Wiemy, jakie są silne e, e, opcje e, i zalety drużyny z G K S-u. Zawsze tutaj mi się ciężko grało. Dlatego jeszcze raz mówię, zwycięstwo smakuje podwójnie. Myślę, że mecz mógł się podobać. Bardzo ofensywny, dużo punktów zdobytych. No i całe szczęście ta długa podróż, która nas teraz czeka, będzie raczej w dobrych, dobrych humorach. Dziękuję bardzo.
Andrzej Tyska, twierdza po raz pierwszy w tym sezonie zostaje zdobyta. Ja miałem takie wrażenie, że lepiej wam rzucało się za trzy punkty, no bo dzisiaj całkiem imponująca skuteczność, jeśli chodzi o rzuty zza pomalowanego. To jest jedna kwestia, druga to powiedz, jakie to było uczucie jest wrócić ponownie do Tychów.
Tak, spędziłem tutaj dwa lata, bardzo uważam, że dobre dwa lata. Bardzo cieszyłem się tutaj na powrót do Tychów. Bardzo też się motywowałem na ten mecz, jak również chłopaków motywowałem na, na ten mecz. Cieszę się, że wygraliśmy.
Daliśmy też za dużo rzutów wolnych drużynie przeciwnie, przeciwnej, bo aż czterdzieści trzy. Mogliśmy też przez to przegrać mecz. I no nic, no pracujemy dalej, czekają nas bardzo ciężkie następne mecze. Yy, dziękuję.
Dobry wieczór, gratuluję Żakowi Koszalin zwycięstwa na, na naszej, jak to się mówiło, twierdzy. Myślę, że poczuli dzisiaj takie flow, trafiali wszystkie trudne rzuty, nawet wysocy, czy Andrzej Krajewski, czy Życzkowski. Natomiast działo się to przede wszystkim przez brak naszej zespołowej defensywy, brak realizacji jakichkolwiek indywidualnych założeń. Nie byliśmy dzisiaj kompletnie zespołem, nie byliśmy mentalnie przygotowani na to, żeby odnieść trzecie z rzędu zwycięstwo, zwłaszcza u siebie. I co tu można mówić dużo, jak traci się ponad sto punktów na własnym parkiecie, więc jest mi po prostu wstyd za to, jak się zaprezentowali nasi zawodnicy dzisiaj. Odpowiadam za to w pełni. Na pewno tego tak nie możemy pozostawić, bo nigdy nie robię tragedii z, z porażek, ale to, jak myśmy się dzisiaj zaprezentowali mentalnie i bez walki, oddali mecz, może nas kosztować bardzo dużo w tym sezonie, także yy, trzeba przeprosić ludzi, którzy dzisiaj musieli na to patrzeć. Jeszcze raz gratulacje dla przeciwnika.
Paweł, musieliście mocno gonić ten wynik. Był taki moment w tej czwartej kwarcie, że być może przy dwóch akcjach rzędu, gdyby się zapunktowali, no można było los tego meczu odwrócić, no bo gdzieś tam próbowaliście złapać ten kontakt w ostatniej kwarcie.
No zgadza się, próbowaliśmy w sumie od połowy trzeciej kwarty, bo początek trzeciej kwarty znowu był taki, można powiedzieć, jak początek meczu, czyli Koszalin nam znowu zdecydowanie odjechał. No ale znowu w momencie, kiedy się trochę zbliżyliśmy, zagraliśmy albo zbyt indywidualnie, albo popełniliśmy błędy w obronie. No i gdzieś te głowy zwiesiliśmy i już nie potrafiliśmy do tego meczu wrócić. No tu się muszę zgodzić z trenerem, no, nie, nie tworzyliśmy monolitu dzisiaj i jak nie tworzymy monolitu, to na pewno szwankuje przede wszystkim nasza obrona. I, i ta słaba obrona zdecydowała o tym, że Koszalin trafiał nawet trudne rzuty yy, i dzisiaj wygrał, a tak jak trener wspomniał, ja też się muszę pod tym podpisać, yy, trzeba przeprosić ludzi, którzy wspierają nas, wspierają ten klub, yy, są naszymi kibicami, naszych bliskich, bo dzisiaj naprawdę daliśmy plamę po całości, także tyle z mojej strony.
Clean is good, sanitized is better.